Cześć, witajcie w Raid Shadow Legends. No, przeglądam newsa z progresywnymi szansami tutaj na przyzwanie czempionów, które właśnie dzisiaj w piątek wystartowało. No i jest tutaj o tyle do zastanowienia, że podzielone jest na to trzy dni weekendowe. I tak tutaj dzisiaj w piątek mamy tutaj tych czempionów wymienionych. Nad Voidami w zasadzie się nie zastanawiam, bo nie chcę Voidów uruchamiać bez podwójnych szans, więc skorzystamy no dzisiaj. Wychodzi na to, że dzisiaj, bo dzisiaj jest sam Wukong. Jest tutaj ktoś z Sylvan Watchers, jakiś kolejny support. Tamtych supportów Sylvan Watchers mam już całkiem sporo, ale okej. Pozostałych mam. Jeżeli chodzi o Saturday, czyli sobotę, no też tacy ci czempioni jeszcze jak cię mogę. I w niedzielę, w niedzielę są fajni czempioni, ale no może poza tą ostatnią panią, ale wszystkich mam. Elwa jest super, Oella też jest całkiem fajna, Battle no też się przydaje jak najbardziej, więc wyszło mi na to, że sobie dzisiaj pootwieram shardy. Natomiast no, no, no najchętniej w ogóle bym ich nie otwierał, ale jest to e, oczywiście e, powiązane z naszą e, fuzją, więc e, jeżeli chodzi e, tutaj o kolorki, no to sakredy będą się tu najbardziej e, pasowały mi do otwierania. Jak mówię, Voidów nie chcę otwierać, resztę sobie zaoszczędzę, no i nie będę szedł po epika. Liczę na to, że no poniekąd jak zwykle zrobię to wszystkie te wydarzenia, chyba że coś się jeszcze w międzyczasie trafi nadspodziewanego i <clears throat> wezmę tylko tą rarkę, więc otworzę pięć shardów właśnie tych sakredów. Resztę sobie dokoptuję z zielonych, bo gdzieś tam jeszcze mamy ciągle trwający Champions Training, więc zielone też się przydadzą, żeby móc kogoś trenować. No i z wami jest weselej, więc otworzę sobie, a nuż widelec, coś tu wpadnie. Nawet mogę tutaj jeszcze jednego tu białego otworzyć. On co prawda nie ma żadnego wpływu na to wydarzenie związane z fuzją, Ale, no ale sam się wylosuje, to wylosujmy go tutaj razem. Więc tutaj barbarzyńcy na tapecie i nawet epiki teraz są bardzo spoko, bo, bo mamy empowerment epików, więc każdy z tych epików, znaczy nie wszystkich mam oczywiście zrobionych, ale Alika, Haikatun, tutaj Farakin, no byliby tutaj u mnie wzmocnieni, ten też, tego też mam zrobionego, no ale oczywiście najfajniej trafiłoby się legendy, najlepiej z jednego sharda, bo niektórzy otwierają kilkanaście i nie mogą tu nic trafić, a ja mam jednego i tak wbrew mojemu zwykłemu szczęściu mógłbym coś trafić. Najchętniej albo tego nowego lidera frakcji barbarzyńców, albo Walkirię, która od dawna gdzieś tam na mojej wishliście jest i fajnie byłoby się tym czempionem tutaj pobawić, no ale Diego Armando też bym nie pogardził, bo zawsze byłoby to może pierwszy taki empowerment legendy na moim koncie właśnie w jego przypadku. No dobra, nagadałem się, więc pewnie te wiele gadania, a z dużej chmury mały deszcz, ale zobaczmy, zaciśnijmy kciuki, cóż mi tu wypadnie z tego białego. No i jest to Wala. No Walę mam gdzieś zrobioną, więc wzmocnię ją sobie. Tutaj będzie plus jeden. Ok, więc z białych nic nie wyszło, więc zobaczymy żółte. Ach, tu mogę właśnie wybrać jeszcze, kogo bym chciał. Jeżeli chodzi o samych epików, no to chyba najlepiej mi będzie Deacona wzmocnić, bo w zasadzie powinienem wszystkich mieć. No i tu się zastanawiam, tego nie mam, ale z jakieś wzmocnienie... A, weźmy Małpiszona. To oczywiście może nie mieć tu żadnego znaczenia, ale właśnie Wukonga cały czas, albo może nie cały czas, ale bardzo często na Live Arenie nim gram i może właśnie, co prawda tym, tych Skinwalkersów nie mam w Faction Guardian wymaksowanych, więc on by nie posłużył do wzmocnienia, ale tak dalekosiężnie, kto wie. Więc okej, mamy sakredy ustalone, no i tylko pięć. Zobaczmy, czy cokolwiek z tego wyjdzie, jakaś legenda wpadnie. Nie uczestniczyłem ostatnio w tym wydarzeniu Extra Legendary, no i dlatego dziewiętnaście shardów, coś tam jeszcze zostanie. No to jedziemy. Pierwszy.
I jest to Epic. Lutia. No, Lutiei nie mam zbudowanej. Nie będzie dla mnie jakimś tu wzmocnieniem. O, jest Deacon, więc zresetował się. Nie będziemy zmieniać, niech, niech Deacony lecą. Ok, jeszcze trzy shardy. No niestety. Znowu Epic Hope. Hope, gdyby miała tutaj rzeczywiście na przykład ten skill do wymaksowania na sto procent, byłaby dużo lepsza. No ale i tak mam ją gdzieś zbudowaną, więc niech sobie będzie. Dwa nam zostały jeszcze, dwie szanse, czy cokolwiek. No niestety. Tą panią też mam zbudowaną, Sachi, gdzieś tam sobie ją wzmocnię. I ostatnia szansa na cokolwiek w tym losowaniu. No i niestety <laughs> kolejny Deacon, więc będzie pewnie Deacon plus dwa u mnie. Nie gram już go tak często, ale kiedyś właśnie, ale on się przydaje, przynajmniej w Sintranos czy właśnie w innych tego typu miejscach. Summon Rush tutaj zrobiony przeze mnie na tyle, na ile chciałem. Reszta, jak mówię, z zielonych. O, jest przynajmniej glif sześciogwiazdkowy, spitowy. No, jeżeli będziecie losować, to oczywiście życzę Wam więcej szczęścia, oby jakieś legendy zasiliły wasze tutaj konto. A z mojej strony na tą chwilę to niestety tyle, więc tym razem bez żadnej radosnej niespodzianki. Ale jak możecie, zostawcie łapkę, zasubskrybujcie kanał. Do następnego razu. Cześć!